Znajdujemy się dzisiaj w Siemianowicach Śląskich. Jesteśmy na otwartych mistrzostwach Polski Kettlebell.
Mistrzostwa będą się w systemie BOLT Standard. Zawodnicy będą brali udział w dwóch konkurencjach, rwanie i podrzut. Mamy nadzieję. E, Jeśli chcecie <laughs> zobaczyć, jak wyglądają takie zawody, zapraszamy do zobaczenia relacji.
Tak. Powiedz mi, co cię skłoniło do wzięcia udziału tutaj w tych zawodach kettlebell?
No na pewno chęć sprawdzenia siebie, tak? Trenuję już od dłuższego czasu, no i chciałem też sprawdzić, czy trening jest dobry, czy jak mi idzie <laughs> oczywiście.
Jakie są zalety y, właśnie ćwiczeń z takimi, z takimi odważnikami kulowymi?
No na pewno to, że odważniki kulowe, ćwiczenie z nim kształtuje całe ciało, tak? I różne, różne też cechy motoryczne, bo może kształtować siłę, od razu wytrzymałość, mobilność, tak? Odważnik jest wszechstronny.
Co cię skłoniło do wzięcia udziału w dzisiejszych y, mistrzostwach?
Jestem trenerem przede wszystkim też kettlebell.
A.
No i jeśli ja jako trener nie będę brała udziału w takich zawodach, to kto będzie brał, nie?
Udział w takich zawodach. Dokładnie. A powiedz mi, twoim zdaniem, jakie są zalety takim ćwiczeń z takimi odważnikami kulowymi?
O, zalety. Zalety to jest to, że właśnie budujesz, dla kobiet, ja z punktu widzenia kobiety mówię, że budujesz sobie siłę, nie budując takiej atletycznej sylwetki, nie pracujesz na tylko jedną partię mięśniową, tylko pracując z odważnikiem jest zaangażowane całe twoje ciało, czyli robi się ono smuklejsze, szybciej palimy tkankę tłuszczową, bez nadmiernego rozrostu tych mięśni.
Mhm. Mhm.
E, Drogi Mateuszu, e, jakie twoim zdaniem są główne zalety ćwiczeń z odważnikami kettlebell?
Siła, wytrzymałość, koordynacja, mobilność, e, stabilizacja, przede wszystkim trening.
Śmiem twierdzić, że ściągałeś. <laughs>